W każdej legendzie jest trochę prawdy. Na przykład ten opowiada o wojowniku, którego mistrzostwo w kung fu stało się legendą. Podróżował po kraju w poszukiwaniu rywali. Nie ma znaczenia, ilu ma wrogów, ponieważ nie są oni w stanie dorównać jego sile i odwadze. Pandy nigdy nie budziły takiego strachu i miłości. Nawet najwięksi bohaterowie Chin, Szalona Piątka, kłaniali mu się. To był sen. Ojciec pandy poobudził syna, bo mógł spóźnić się do pracy. Po był fanem Szalonej Piątki, w skład której wchodziły tygrysica, małpa, żmija, żuraw i modliszka. Miał wiele zdjęć z piątką, a także ich figurki. Jego ojciec, Gęś Pan Ping, miał własną restaurację, w której gotował makaron. Tata zapytał, co mu się śniło, a Po odpowiedział, że to makaron, żeby ukryć prawdę. Pan Ping potraktował to jako znak, jakby proroczy sen, który oznaczał, że wkrótce własność zakładu będzie mogła zostać przeniesiona na jego syna, tak jak to zrobił wcześniej jego ojciec, dziadek. To było ich miejsce, ale panda desperacko wierzyła w zmianę jego życia na lepsze i realizację swoich marzeń. W nefrytowym pałacu mistrz Shifu szkolił wściekłą piątkę. Tygrysicy brakowało okrucieństwa, małpie brakowało szybkości, żmi brakowało elastyczności, a żurawowi brakowało wzrostu. Shifu został wezwany przez wielkiego mistrza Ugwa, który był żółwiem. Ugwej miał wizję powrotu Tajluna. Shifu nakazał polecieć do więzienia i podwoić wartę, aby uniemożliwić Tajlunowi ucieczkę. Wielki mistrz powiedział, że nadszedł czas na rozwinięcie smoczych zwojów i dzisiaj nadszedł dzień, w którym wybiorą smoczego wojownika. Po też miał zamiar zajrzeć, ale ojciec poprosił go, aby sprzedał makaron na placu nefrytowego pałacu. Pandzie jednak bardzo zależało na dotarciu na ceremonię, więc opuścił wózek. Bramy pałacu były tuż przed nim zamknięte. Próbował znaleźć jakiś sposób, żeby dostać się do środka. Próbowałem wszystkiego, od wspinania się na drzewo po rozbicie bramy. Mistrz Ugwej miał właśnie wybrać smoczego wojownika. Pojawił się pan Ping, a panda przyznała, że faktycznie skłamał. Zamiast makaronu śniło mu się kung fu. Powczołgał się do środka przy pomocy fajerwerków i upadł tuż przed wielkim mistrzem. Panda obudził się i zaczął przepraszać, bo chciał tylko zobaczyć, kto zostanie wybrany. Ugwej wskazał na Po. To on został wybrany na smoczego wojownika. Wszyscy byli w szoku, bo wszyscy myśleli, że Ugwej wybierze tygrysicę. W tym mistrz Shifu i wściekła piątka. Posłaniec Shifu przybył do więzienia. Pokręcili tylko głowami, bo ich więzienie miało najwyższy poziom bezpieczeństwa na świecie. Tai Lung został unieruchomiony. Pióro spadło obok niego. Pozbadał świętą salę wojowników, ponieważ każdy eksponat miał w sobie jakąś historię. Potem zobaczył legendarną urnę szepczących ognia, w której znajdowały się dusze całej armii. Przypadkowo go złamał, ponieważ bał się stojącego obok niego mistrza Shifu. Powiedział, że Po nie jest smoczym wojownikiem i nie stanie się nim, dopóki nie pozna tajemnicy smoczego zwoju, który dosłownie wystał z sufitu. Aby go zdobyć, trzeba wiele wysiłku i wiedzy, aby stać się mistrzem kung fu na najwyższym poziomie.
Shifu miał być szkolony przez Po. Dotarli do sali treningowej, gdzie szalona piątka doskonaliła swoje umiejętności. Poprosił o coś na swoim poziomie, bo był w tej kwestii zupełnym zerem. Mistrz Shifu powiedział, że w kung fu nie ma poziomu zerowego. Wskazał lalkę, o której powiedział Shifu, że była używana do trenowania dzieci i podpierania drzwi, gdy było gorąco. Mistrz rozkazał uderzyć i pokazać, na co go stać. Potem próbował na innych symulatorach, ale było to wyłącznie okaleczenie. Kiedy powrócił, Shifu odpowiedział, że w kung fu jest poziom zerowy. Szalona piątka za plecami Poego kpiła z niego. Był gładki, nic nie wiedział. Panda to usłyszała i trochę się zdenerwowała. Poszukał swojego pokoju, ale przypadkowo wszedł do pokoju Crane'a, a potem do pokoju tygrysicy. Powiedziała tylko, że Po był prawdziwą hańbą dla nefrytowego pałacu i gdyby naprawdę kogokolwiek szanował, nie byłoby go tu rano. Panda siedziała pod wiśnią i jadła brzoskwinie. Mistrz Oogway podszedł do niego i powiedział mu, że Po zjadł święte brzoskwinie niebiańskiej mądrości. Żółw zauważył, że pojadł tylko wtedy, gdy był smutny, więc zapytał o powód swojego nastroju. Panda przyznał, że miał wrażenie, że to kompletna porażka. Nie miał pojęcia, jak mistrz Shifu mógł zmienić go w smoczego wojownika, a piątka ogólnie go nienawidziła. Oogway stwierdził, że za dużo myśli, bo co było, zostało powiedziane, co będzie i będzie, a powinien docenić to, co jest, bo życie jest tylko dzisiaj. Lampart Tai Lung wydostał się z pułapki, która unieruchomiła go za pomocą pióra. Strażnicy nie mogli niczego uspokoić, gdyż przestępca posiadał sztuki walki i był znacznie lepszy od pozostałych. Nosorożce zawaliły most, ale Tai Lungowi udało się wspiąć na górę, wziął dynamit i bramy więzienia eksplodowały. Leopard złapał gęś posłańca i nakazał mu wrócić do nefrytowego pałacu i powiedzieć wszystkim, że prawdziwy smoczy wojownik wraca do domu. Shifu poczęli trening. Pandy nie było w jego pokoju, więc szczęśliwi myśleli, że uciekł. Wchodząc na plac treningowy, zobaczyli porozgrzewającego się, ale utknął. Uratował go dźwig. Zaczęli walczyć. Oczywiście panda oszalała. Ale podobało mu się to, mimo że wszędzie przegrywał. Shifu wezwał go do walki. Groził mu przechwytywaniem Wudzi. Oczywiste jest, że Po znowu przegrał, ale tym razem został wyrzucony za bramę i ze schodów. Mantis dźgał pandę igłami, szukając nerwów, dzięki którym jego ciało będzie mniej bolało, podczas gdy Viper wskazywał, gdzie dokładnie. Popowiedział, że Shifu tak naprawdę chciał go zainspirować, a nie przygnębić, jak się wydawało. Viper i Mantis tylko uśmiechnęli się nerwowo. Zaczęli rozmawiać o Tai Lung i wtedy pojawiła się tygrysica, ale panda już wiedziała trochę o tym uczniu. Odpowiedziała, że to nie tylko studentka. Shifu znalazł go jako dziecko i wychował jak własnego syna. Tai Lung chciał smoczych zwojów, ale Oogway dostrzegł ciemność w jego sercu, więc odmówił. Urażony Lampart próbował zniszczyć całą dolinę, a Shifu musiał zniszczyć to, co stworzył, ale nie mógł. Jednak Oogway go zatrzymał. Mistrz kochał Tai Luna jak nigdy dotąd i nigdy później. Przybył posłaniec i powiedział im, że Tai Lung uciekł. Wizja wielkiego mistrza spełniła się.
Oogway powiedział, że to zła wiadomość, jeśli Shifu nie wierzy, że panda powinna być smoczym wojownikiem, i dodał o iluzji decyzji i że nie ma przypadków. Wielki mistrz poprosił Shifu, aby przysiągł, że uwierzy, a następnie powiedział, że nadszedł jego czas. Oogway zmarł, a jego duch rozpuścił się. Po zrobił dla wszystkich makaron, a potem pokazał Shifu. Właśnie wtedy wszedł mistrz i przekazał wiadomość, że Oogway poszedł na spoczynek, a przeznaczeniem pandy było powstrzymanie Tai Luna. Po uciekł, ale Shifu go zatrzymał, bo prawdziwy wojownik nie ucieka. Zapytał mistrza, jak mógłby zamienić go w smoczego wojownika. Shifu nie znał odpowiedzi. Tygrysica podsłuchała razem i postanowiła sama dorwać Tai Lun, lecz pozostali członkowie piątki nie mogli jej porzucić, więc poszli z nią. Shifu siedział pod drzewem i patrzył na wschód słońca, gdy usłyszał krzyki, jakby podczas bitwy. To był Po. Wprawnie wyłamał drzwiczki szafek, żeby zdobyć coś do jedzenia. Mistrz spisku powiedział, że małpa ukryła ciastka na górze i patrzyła, jak panda z łatwością wspięła się tam 3 metry nad ziemię i bardzo się przeciągnęła. Po odpowiedział, że to tylko zbieg okoliczności, a Shifu z kolei, pamiętając słowa Oogwa, powiedział, że nie ma zbiegów okoliczności. Mistrz kazał mu iść za sobą. Dotarli do góry, do sadzawki świętych łez, gdzie Oogway rozwiązał kiedyś tajemnicę harmonii i uwagi. To właśnie w tym miejscu narodziło się kung fu. Shifu został mistrzem Po i zaczął go uczyć w nowy sposób. Wziął talerz khinkali i powiedział, że dostanie je tylko wtedy, gdy będzie ćwiczył. W ten sposób rozpoczęły się badania Po przy pomocy pożywienia. Z każdym dniem czuł się coraz lepiej. Wtedy Shifu zaproponował jedzenie, ale panda zrozumiała, że nie będzie to takie proste. Kiedy próbował chwycić coś kijami, mistrz szybko zostawił mu tę przyjemność. Wywiązała się walka o ostatnie khinkali, które ostatecznie zdobył Po, ale potem zwrócił je Shifu, mówiąc, że nie jest głodny i dziękując mistrzowi. Szalona piątka dotarła do miejsca, w którym spotkała Tai Luna. Tygrysica zaczęła z nim walczyć, lecz on chciał jedynie odnaleźć smoczego wojownika, gdyż mógłby stać się legendarnym rywalem. Następnie do bitwy włączyli się kolejni uczestnicy. Związali Tai Luna i wyrzucili go, ale on wrócił. Tai Lun zneutralizował piątkę. Cała piątka wróciła do nefrytowego pałacu z pomocą żurawia. Po był przestraszony, ponieważ pięciu mistrzów nie mogło go pokonać. Shifu powiedział, że w niego wierzy i musi dowiedzieć się o smoczych zwojach. Wyjął ten zwój i podał go pandzie. Ale było pusto i czysto. Shifu nakazał piątce ewakuować dolinę, podczas gdy on miał pozostać w nefrytowym pałacu i przetrzymywać Tai Luna tak długo, jak to możliwe. Tygrysica, żuraw, modliszka, małpa i żmija rozpoczęły swoją działalność. Po poszedł do ojca, ale nie mógł iść dalej. Pan Ping powiedział, że w zupie nie ma żadnego tajnego składnika. Aby zrobić coś wyjątkowego, musisz w to uwierzyć. Po ponownie spojrzał na zwój i uświadomił sobie prawdę.
Tai Lung wrócił do Nefrytowego Pałacu i zaczął walczyć z Shifu, mówiąc, że to jego wina, że Oogway nie wybrał go na smoczego wojownika. Tai Lung złamał laskę zmarłego Oogway, walka stała się jeszcze bardziej zacięta. Leopard chciał zwój, ale go nie było. Zaczął dusić Shifu, ale w tej samej chwili wszedł Po i rozpoczęła się między nimi bitwa o smoczy zwój. Mimo to Tai Lung otrzymał zwój, ale niczego nie zrozumiał, ponieważ był pusty. Lampart próbował unieruchomić pandę, ale mu się to nie udało. Smoczy zwój nie miał tego wszystkiego. Nie ma tu żadnych tajemnych składników, bo cały problem tkwi w wierze. Po użył tego samego uścisku Wudzi, którego Shifu go nie nauczył. Sam na to wpadł. Wszyscy wrócili do miasta i zaczęli witać nowego smoczego wojownika, ponieważ pokonał Tai Luna. Szalona piątka przyszła i pokłoniła się Po jak mistrzowi. Panda pobiegła do Nefrytowego Pałacu, aby spotkać się z mistrzem Shifu i poinformowała, że pokonał Tai Luna. Na początku pomyślał, że Shifu nie żyje, ale nie, po prostu odpoczywał. Popróbował się zamknąć, ale nie mógł i zaproponował mistrzowi coś do jedzenia. W tym momencie historia się kończy. To była krótka opowieść o tej kreskówce i mam nadzieję, że wam się spodobała. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i napisać komentarz. Napisz swoją opinię na temat tej kreskówki w komentarzach.